Wszystkich dzisiaj znowu z Jerzym nagrywamy, nagrywamy odcinek, w, w którym jak strzelimy na pustą bramkę, to przesuwamy się o krok dalej.
Siema. To tak, to będzie odcinek na celność. To uwaga, Michał pierwszy. Tam jest brama, proszę bardzo. Profesjonalna. Piła na razie z tej odległości. Dobra. Okej, uwaga. Yeah! Czołem. Dobre!
Tu już.
Już, dobra. To uwaga. O, cholera.
Super.
Mam drugi strzał?
Ma się trzy próby.
A nie, bo ty się przesuwasz wtedy dalej, a ja zostaję tu po prostu. No.
A, tak.
Uwaga, teraz Michał przesuwa i robi jeszcze z dalej, bo trafił tamten, ja będę musiał z bliższego niestety. Dobra, Michał, dawaj. Jazda. Ach, tak samo słupek. Jechać?
Tak. Ja bramkę kameruję.
Jest.
Jest bramka. Nie ma. Ale
Uwaga, wyjaśniamy, bo wpadła piła do bramy, tylko nie było widać. Bo uwaga, Michał, pokaż jak było.
odbiła się od tego drzewa. Poleciała tak. I, i ona wkręciła się do bramy.
I wkręciła się z powrotem. Także zaliczamy ten strzał fikuśny. Uwaga. Skupienie pełne. O cholera, no.
Nie wyszło.
Państwa tylko pokazuję. Tu jest piła. Tu jest Michał. I tam jest brama. To będzie mocne.
Ja sobie to jakoś postawię bardziej na środku.
Dobra, można przesuwać. Tam jest brama. Jest mega daleko.
Już zaczynam.
Tak. Aj! Ale ładnie.
Pił.
Jadę. Uwaga.
I gol.
Aj! Środeczek tak. Uwaga, proszę Państwa, Michał znowu z daleka. Ja przebiegnę, zrobię ujęcie od bramki. Dawaj!
Ale leci! Uwaga, chwila rozmowy z zawodnikami. Jak tam?
Dobrze.
Jak się strzela? Ciężko z tej odległości już?
Ciężko
A jaki masz plan?
wygrać.
No! <laughs> Bardzo dobrze. Ja mam ten sam. Tu spróbujemy, zobaczymy, komu się powiedzie.
I uwaga, biegniemy widzowie. Tak na mniej więcej na środek bramy. Oczywiście to jest wielki powrót. Zobaczmy. Już. I... Ja! Trafił!
Uwaga, jest Michał gotowy już do akcji.
Gotowy.
Wow, jaki strzał potem. Znowu w to drzewo. Gdybyśmy grali na drzewo, to już byś dawno wygrał. <laughs> Może tu...
No teraz spróbuję w tą stronę kopnąć. Taki jest mój plan.
Dobra.
Dobra, dobra, teraz zjemy zupę z bobra. Dobra, ten tekst był nieprawidłowy. Dobra, nieodwołalny. Z samego końca wali. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Uwaga, wielka pewna chwila i uwaga, strzela i będzie słupek! Nie!
Michał przygotowany do strzału?
Tak. No, muszę spróbować w tamtą stronę teraz.
Dobra. No, ale plan się powiódł. <laughs>
Trochę za bardzo. Tu zostawiamy piłkę. Mam jeszcze dwie próby, czy tam trzy.
Trzy dodatkowe próby są. Ze względu na trudne warunki atmosferyczne i wielkie słońce.
Trzy.
Uwaga.
Nie!
Ale poszło, ale ładnie, ale w środeczek. To nawet nie potrzeba. Gratulacje. Czy coś zawodnik chce nam powiedzieć?
Trzy!
<laughs> Genialne.
Już.
Okej, tu jest brama.
To jest brama.
I z tej bramy idziemy teraz całe boisko.
O.
Miejsce, z którego razem będziemy strzelać. Jest najdalsze miejsce odległości całego boja. Będziemy rąbać.
Zabieramy was na przechadzkę, żebyście zobaczyli, jak tu jest daleko.
A to jest druga brama.
Mogę?
Widzieliście, jak daleko się właśnie idzie, więc teraz czas na pierwszy, czas na drugi strzał z tej odległości to jest... Tam jest bramka, tu jest piłka, tu jest... Jest.
Jechać?
Tak.
Uwaga.
I... I...
Nie.
Nie wejdź.
Zobaczyłem.
Wrócę w tamtą stronę.
Uwaga, teraz Michał. Z największej odległości.
Nie zerwę.
Dobra, ustaw sobie piłę. Tam jest brama.
O właśnie. Sergio Ramos. Już mogę.
Tak, tak. Ale poszła. Kurde, blisko.
Już można strzelać na bramkę.
Ja mam na to chyba sposób. Chcę zrobić tak nie bardzo mocny strzał. Spróbuję. Tak, mogę strzelać?
Tak.
Uwaga.
I
Ojej, jak leci. Jest jeszcze w krzesło. <laughs>
to było nagrane z przybliżonej odległości. Tak.
Tak.
To było przybliżone i szarfa zwycięska.
Szarfa, dziękuję bardzo. Będę nosił dumnie. Wszędzie, gdzie tylko pójdę.
I dziękujemy widzom za ten odcinek.
I do zobaczyska do następnych oczywiście.
Jutro ora po Blańszczyku. Pa.
Trzymajcie się.